Dzień dobry, witam wszystkich w moim kolejnym filmie. I tutaj, jak widzicie, siedzę przed krzakiem róży. Chciałabym Wam pokazać, co wyrosło z róż angielskich, które kupiłam w Biedronce. I tutaj dla porównania właśnie mam opakowanie z tej róży. To jest róża angielska, tak jak tutaj piszę, i nawet jest cena. Ona była za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. I tak wyglądała na opakowaniu, a tak wygląda w rzeczywistości. Rzeczywiście jest bardzo ładna ta róża. Bardzo podobają mi się jej kwiaty. I ta, tak jak tutaj na opakowaniu, jest różowa. Może tutaj na opakowaniu ten róż jest taki trochę ciemniejszy. Tak więc tak ona wygląda. Nie, nie robiłam tutaj przy niej specjalnie nic. Troszeczkę dałam ostatnio nawozu. I kupiłam jeszcze jedną. Myślałam, że ta róża będzie właśnie taka pomarańczowa, herbaciana. A ona okazała się po prostu żółta, ale też jest bardzo ładna i bardzo ładnie te róże pachną. Zaraz pokażę Wam ten krzaczek żółtej róży. I ona wygląda właśnie tak. Nawet ma po kilka kwiatów na jednej gałązce. I troszeczkę inaczej wygląda niż tamta różowa. Tamta ma takie bardziej zbite płatki, a ta mm, taka jest bardziej rozłożona. Ale też ślicznie wygląda. Ona już tutaj trochę opadła, bo zakwitła przed tą różową i już zdążył te pierwsze mm, płatki zniszczyć deszcz. Ale na opakowaniu to było właśnie coś takiego. No i w sumie spodziewałam się takiego koloru herbacianego bardzo, ale bardziej, ale te żółte też mi się podobają. I tutaj wcześniej nie pokazywałam Wam tego małego klombu, ponieważ ja tutaj dopiero go, on jest w trakcie realizacji. Jeszcze nie mam pomysłu, co tutaj dalej posadzić. Tutaj dalej jest po prostu trawa. Tutaj wyrosły maki i chabry. Ja ich nie siałam. Taka kępa tutaj sama po prostu wyrosła. Jej nie usuwam, bo na razie ładnie wygląda. I na razie właśnie zastanawiam się, co tutaj posadzić dalej, jak to tutaj dalej kontynuować.
Także taka mała rabatka jest na razie. I zaraz przejdziemy jeszcze do tego drugiego miejsca, do ogródka, gdzie mam jeszcze inne róże. I pokażę, jak one wyglądają, chociaż już trochę zostały zmasakrowane przez ten deszcz ostatni. I tutaj jest ta róża, którą pokazywałam już w rozkwicie w tym poprzednim filmie z ogródka. Ona jest piękna, bo jest taka pełna i też jeszcze pięknie pachnie. I tutaj mam dwa krzaki takiej pospolitej białej róży. I nie za bardzo ją lubię, dlatego że ona obficie kwitnie, ale jest bardzo nietrwała. Bardzo szybko przekwita i właściwie jedyną jej zaletą to jest jej zapach. Bardzo ładnie pachnie, intensywnie. Natomiast kwiaty, no jak widać, nie za bardzo są ozdobne i bardzo szybko opadają płatki. Także nie jestem z niej zadowolona, ale to był właśnie taki zakup nieudany, ponieważ mm, też kupowałam tą różę w Biedronce, to miało być coś innego, inny kolor, a okazało się właśnie, że wyrosło coś takiego. I jeszcze jeden krzaczek mam róży. To jest ta, ale tutaj właśnie nie widać bardzo, jaka ona jest ładna, bo tutaj też już taka została zniszczona przez tą pogodę ostatnią, ale ona po prostu jak rozkwita, to jest biała, a ma tylko brzegi czerwone. Tutaj troszeczkę widać. Tutaj na tym pąku brzegi ma czerwone, a środek ma piękny biały. I potem w miarę jak przekwita, to robi się cała czerwona. Tutaj jeszcze jest taki młodszy kwiat, ale też już zczerwieniał i tutaj właśnie jest pąk. Widać, że jest cały biały. Także to są na razie wszystkie moje róże, ale mam zamiar jeszcze na pewno kilka krzaków nabyć. Zobaczcie, już trochę czasu upłynęło od ostatniego filmu, a te naparstnice ciągle kwitną i są naprawdę wysokie. Ciągle są w rozkwicie, przekwitają te dolne piętra i kwitną te czubki. One cały czas rosną, są naprawdę wysokie. Tutaj między nimi widać lilię.
Też myślę, że już niedługo rozwiną się pąki. I tutaj na dole mam te dwie biedne lilie, które kupiłam sobie wtedy na tej przecenie. No i widać, że tutaj się zadomowiły, są zielone i rosną, ale pamiętajcie, że lilie drzewiaste nie kwitną w pierwszym roku po posadzeniu, tylko potrzebują dwóch lat. Także gdybyście czasami posadzili sobie lilię na wiosnę i ona jeszcze nie puści pąka, to proszę się nie martwić, nic się z nią nie dzieje, one po prostu potrzebują dłuższego czasu. Aha, i jeszcze zapomniałam, że mam tutaj taką różę, która kompletnie nie wypuszcza żadnych pąków. Ona też miała być jakąś różą szlachetną i też była kupowana w Biedronce, ale po prostu puszcza takie długie gałęzie. Nie wiem, czy to jest może jakaś dzika róża, po prostu nie wiem, co z nią zrobić, bo ona odkąd tutaj rośnie, a rośnie już tutaj trzy lata ją mam, to nie wypuściła ani jednego pąka, po prostu takie patyki puszcza i to wszystko. Ja ją nawet przycinałam, ale to nic nie zmienia. Cały czas wygląda tak samo. Nie wiem, co to za róża. Ja jeszcze jej dam szansę, poczekam, może wypuści jakieś kwiaty. I też zobaczcie, jakie ma pąki jeżówka. Piękne. Już nie mogę się doczekać, jak rozkwitnie. Ale to może dobrze, bo te kwiaty tutaj dookoła poprzekwitają i będą kwitły następne i cały czas będzie kolorowo. Cały czas kwitnie to jeść. Rzeczywiście ona od razu wzrok przyciąga. Tak bardzo rozświetla chyba to miejsce, w którym rośnie. I zobaczcie jeszcze tutaj po drugiej stronie, jaki zrobił się gąszcz. Te moje cudowne dmuchawce cały czas jeszcze mają pąki i tworzą się kolejne właśnie dmuchawce. Pięknie to wygląda w ogródku. Zobaczcie, jak pięknie wygląda ta firletka. No najpiękniej właśnie wygląda, jak rośnie w takich grupach. No, pojedyncze sztuki nie tworzą takiego efektu, a jak jest cała kępa, no to pięknie wyglądają.
Takie małe kwiatuszki, a tworzą super efekt. I zagaiły całkowicie różanecznika, ale niech sobie rosną, bo widzę, że różanecznikowi to nie przeszkadza. I dalej, zobaczcie, już niedługo będzie rozkwitała lawenda. Ta lawenda jest naprawdę wysoka. I już się też nie mogę doczekać, jak to mm, tutaj wszystko się rozwinie i będzie pięknie pachnieć. Po środku te czosnki, e, które miały takie mm, zwieszone główki, tak? Te główki się tak troszkę uniosły do góry. I tam za czosnkiem rozwija się już hortensja. Trawy tutaj jeszcze mam. Tutaj laurowiśnia taka malutka. Tam z tyłu taka mała kępka tej trawy Red Baron, ona chyba się nazywa. No i zobaczcie te przekwitnięte czosnki. One stoją i stoją, te nasiona. A jednak jaki one mają urok i jak długo mogą zdobić ogród. Nie tylko kiedy są w rozkwicie. I tak to na razie wszystko wygląda. A tutaj jeszcze cały widok z tarasu na ten mój mini ogródek. Tak to wygląda. Na razie jest taki mały, ale ja mam nadzieję, że uda mi się go rozbudować. I słuchajcie, mam jeszcze w planach tutaj wkopanie małego oczka razem z fontanną solarną. Także na pewno Wam pokażę, jak to wygląda i działa. A na dzisiaj to tyle. Bardzo miło było mi Was znowu gościć w moim ogrodzie i do usłyszenia.